No chyba że wygra Mikkel Michelsen, to wtedy zrówna się z Piotrem Pawlickim w liczbie punktów.
Chyba że tak, chyba że tak.
No ale będzie Piotr Pawlicki na czele wspólnie z Duńczykiem, jeśli oczywiście Mikkel Michelsen wygra ten wielki finał.
Współliderem ewentualnie. Kibice, proszę Państwa, którzy zgromadzili się dzisiaj na stadionie w Gdańsku, z całą pewnością nie żałują. Ja wiem, że Gdańsk w sobotę oferuje wiele atrakcji. Widzieliśmy to wielkie koło wzorowane na London Eye w Wielkiej Brytanii, skąd widać cały Gdańsk i widać też zawody żużlowe. Kiedyś się kręciłem na tym kole i wiesz, że tam i tu był trening w Gdańsku i widać było, jak oni tu śmigają. Super, super perspektywa. Mówię o tym dlatego, że jest mnóstwo atrakcji w Gdańsku, a są jednak ludzie, którzy przyjechali tutaj specjalnie na żużel. O, to jest to koło, z którego widać właśnie, jak się ścigają żużlowcy.
Ale my w zdecydowanie korzystniejszych e, miejscach jesteśmy usytuowani.
Tak, bo stamtąd nie widać kolejn na starcie, <laughs> wiesz, a to jest szalenie istotne.
<laughs> To prawda, bo potem możemy mówić, kto błąd popełnił, a kto błędu nie popełnił, wjeżdżając bądź nie wjeżdżając w kolejną. Wyścig finałowy przed nami, dwaj Brytyjczycy i dwaj Duńczycy, czyli no, rywalizacja dwóch nacji. Młodsi Brytyjczycy, starsi zawodnicy z Danii, bardziej doświadczeni, bardziej objeżdżeni, jeśli chodzi o indywidualne Mistrzostwa Europy, choć pamiętajmy, że akurat aktualny mistrz Starego Kontynentu jest z Wysp Brytyjskich, to Robert Lambert, który wygrał zasadniczą część turnieju, wygrał też cztery razy indywidualnie, tylko w piątej serii wyścigów dojechał na miejscu trzecim do mety. No i pewnie to, co było na początku rywalizacji, to samo chciałby Brytyjczyk powtórzyć w wielkim finale. Jeśli chodzi o rundy seku, no to wygrał w dwa tysiące osiemnastym roku w Güstrow. Mowa oczywiście o Robercie Lambercie. Wygrał także dwie rundy w roku dwa tysiące dwudziestym. Był najlepszy w Gnieźnie i na zakończenie rywalizacji w Toruniu. Leon Madsen, o tym już mówiliśmy wielokrotnie, to jest najbardziej utytułowany zawodnik, jeśli chodzi o wygrane rundy sekowskie. Dwa zwycięstwa w dwa tysiące osiemnastym roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku raz wygrał, no i trzykrotnie triumfował w roku dwa tysiące dwudziestym, a w tym sezonie zwyciężył na inaugurację rywalizacji w Bydgoszczy. Mikkel Michelsen ma zwycięstwa dwa na swoim koncie w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy, wtedy kiedy zdobywał złoty medal Mistrzostw Europy, był najlepszy w rundach w Vojens i na zakończenie rywalizacji w Chorzowie, a potem jeszcze wygrał dodatkowy bieg z Grigorijem Łagutą o złoto. No i e, absolutny debiutant, jeśli chodzi o indywidualne Mistrzostwa Europy i ten sezon Daniel Bewley, ale już smak jazdy w finale Zna, no bo przecież był w finałowej rywalizacji w Bydgoszczy i tam po wykluczeniu Mikkela Michelsena dojechał do mety na trzecim miejscu, a więc na inaugurację zmagań w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym już zapoznał się ze splendorem bycia na podium. A zatem finał przed nami. Mikkel Michelsen, Robert Lambert, Daniel Bewley, Leon Madsen i za moment wystartują. Kto najlepiej? Mikkel Michelsen spóźnił mocno wyjście spod taśmy. Robert Lambert po zewnętrznej napędza się Leon Madsen, ale tam wjechał mu w ścieżkę Dan Bewley, ale nic to dla Duńczyka, nic to dla Leona Madsena, gdy on złapał odpowiednie ustawienia w swoim sprzęcie, gdy on e, odpowiednio dostosował swój motocykl do nawierzchni. To jest, chciałem powiedzieć, niełapalny dla rywali, ale to jest nieprawda, bo Mikkel Michelsen wprawdzie tylko na moment, ale jednak złapał swojego kolegę z reprezentacji, ale kontra w wykonaniu Leona Madsena była piorunująca. Oczywiście trochę Michelsen pomógł tą utratą płynności prowadzenia motocykla. Teraz szeroko Madsen i środkiem toru Michelsen. Fantastyczna rywalizacja między Duńczykami. Brytyjczycy nie rywalizują o miejsce trzecie, bo na trzecim jedzie Dan Bewley, a o pierwsze. Jeszcze walka się nie skończyła. trzysta metrów już do mety mają. Michelsen prowadzi, Madsen drugi, trzeci Bewley. Teraz zbliżył się do niego Lambert, ale chyba już wyprzedzanek nie będzie. Mikkel Michelsen wygrywa. Mikkel Michelsen jest pierwszy w wyścigu finałowym i to oznacza, że on zwycięża w rundzie w Gdańsku. Drugi Leon Madsen, trzeci Dan Bewley, czwarty Robert Lambert. Mocno spóźnił zwycięzca zasadniczej części turnieju wyjazd spod taśmy startowej i wiadomo było, że w finale już nic wielkiego nie zwojuje.
Wydawało się, że jak Madsen w swoim stylu skrada się do wielkiego finału i w tymże finale już prowadzi, to sprawa jest zakończona, to tutaj nie ma o co się bić. Całe szczęście Mikkel Michelsen był innego zdania. Mówię całe szczęście nie dlatego, żebym jakoś specjalnie Michelsenowi kibicował, ale dlatego, że przez cały wyścig mieliśmy fantastyczne emocje i potwierdza się to, o czym zawsze się mówi przy okazji rywalizacji Duńczyków, że pokonanie rodaka dla Duńczyka jest czymś więcej niż pokonanie jakiegokolwiek innego rywala. Mikkel Michelsen robił tu dzisiaj wielki speedway, wczoraj fenomenalny w Lublinie, na południu Polski, dzisiaj na północy. Geografia nie ma dla niego żadnego znaczenia, jest w mega sztosie Mikkel Michelsen i zostaje tym samym współliderem klasyfikacji generalnej cyklu Grand Prix. Sytuacja jest ekstremalnie ciekawa przed ostatnią rundą w Rybniku, za tydzień oczywiście w Eurosporcie. A tutaj patrzymy na to, co się działo w biegu.